Hej, witam Was w kolejnym filmiku. Um, smacznej kawusi, jest godzina dziesiąta, <laughs> ale postaram się mówić dość składnie. Nazywam się Kinga i jestem autorką Gilberta, jak już może niektórzy wiedzą. Ostatnio minęły trzy miesiące od premiery, więc pomyślałam, że byłoby to całkiem fajne, jakby tak usiąść i poodpowiadać na parę Waszych pytań, bo troszeczkę się ich jeszcze pojawiło, co mnie bardzo cieszy, że jeszcze Was coś tam ciekawi. Czy od początku wiedziałaś, że to będzie trylogia, czy dopiero po czasie? Um, jak pisałam pierwszą, tak naprawdę po prostu Gilberta, bo jeszcze nie chciałam, że to jest pierwsza część. Jak pisałam Gilberta, to tak naprawdę on miał się skończyć na tej jednej części. Gilbert z początku miał inne zakończenie, już o tym kiedyś wspominałam. Miał denne zakończenie, może powiem tak. Było tragiczne, było fatalne, było głupie, było nudne i <laughs> pozbawione fantazji. Jak pisałam trzeci draft, to stworzyłam nowe zakończenie, z którego jestem tak bardzo zadowolona. Uwielbiam to zakończenie, kocham go całym sercem, bo to zakończenie gdzieś mi tam weszło w głowę, jak szłam do pracy, słuchałam muzyki i sobie myślę, to jest to. Po prostu ta inspiracja gdzieś tam zeszła na mnie, naświeciła mi na twarz i powiedziała: stara, masz to zmienić natychmiast. Także niektórzy mówią, że przewidywalne zakończenie, że im się nie podobało, że nic ciekawego, ale ja osobiście zakończenie Gilberta kocham, uwielbiam i ubóstwiam. Także z początku nie, z początku Gilbert miał być jedną częścią, miałaby to być po prostu jednotomówka. Ile w sumie chciałabyś napisać i wydać części? Tak a propos tego właśnie pierwszego pytania, no właśnie jeszcze przynajmniej tą jedną. Ja wiem, że ten pierwszy nie jest jakoś niesamowicie zaskakujący, imponujący i nie, może nie zrobiłam tam jakichś wielkich fikołków, ale drugi tom, ja się nauczyłam wielu rzeczy przez ostatni rok. Nauczyłam się bardzo wielu rzeczy. Dlatego też możecie czekać na tom drugi, bo tom drugi będzie... Nie jesteście gotowi na drugi tom. Scena, którą pisało Ci się najtrudniej i to pytanie się pojawiło jeszcze raz. Z jaką sceną miałaś najwięcej problemów? Kurde, ja zawsze mówię to samo, bo ja nigdy nie mam tej konkretnej sceny, z którą mi się najgorzej e, tam pracowało. Zawsze były to, tak jak już powtarzałam wiele razy, sceny misji, tak? Sceny strzelanin, sceny bijatyk. Dla mnie samo wymyślenie tych misji było dość ciężkim zadaniem, bo ja nie jestem pod tym kątem aż tak kreatywna, co też wiele osób zauważyło podczas czytania tego Gilberta, że te misje to takie... Ja wiem, ja wiem, że one są takie Od czapy trochę, może tam trochę za łatwo. Mogą się wydawać, no to za łatwo poszło. Może się wydawać, no to, to takie za, za łatwe to było. Czasami jest ciężko to doprowadzić do takiego stanu, żeby każdy był zadowolony z tych, z tych scen, nie? A, no dlatego też ciężko mi się te, te misje pisało. Ciężko było je w ogóle tak sklecić, żeby to miało ręce i nogi. I niektórzy na przykład nie wiedzą o tym, że to, to, to może być ciężkie i tak, to może być ciężkie. Yy, zwłaszcza jeżeli no, nie ma się aż takiego drygu do tego. Także jest to pierwsza książka i ja wiem, że te misje nie są najlepsze, nie są fantastyczne i wykminione niesamowicie dobrze. Um, każdy się uczy, także myślę, że w drugim tomie już będą one o wiele lepsze. I może lepiej mi się będzie je pisało, bo w sumie te misje już tam są w tym drugim tomie, drugi tom już ma pierwszy draft, tylko wystarczy je troszeczkę podrasować. Czy były z początku jakieś wątki, z których zrezygnowałaś? I tu było jeszcze jedno takie pytanie. Czy wiele się zmieniło od pierwszego draftu, a ostatecznej wersji książki? Um, wo- Pierwsza wersja Gilberta, pierwszy draft Gilberta to w ogóle było, wołało, pierwszy draft wołał o pomstę do nieba, że tak powiem, bo tam nie było nic. Starałam się, żeby ten, ta pierwsza wersja była okej, ale no wyszło tak średnio. Pierwszy draft Gilberta, bo ciężko mi powiedzieć, które wątki się pojawiły, a potem zniknęły, bo w pierwszym drafcie praktycznie nie było wątków jakichś takich większych. Tam po prostu był Gilbert, była ta Anastazja, były te mafie i był Gary. I, i to było wszystko. Jakby tam nie było nic więcej. W pierwszym drafcie było mniej tych wątków niż w tej ostatniej wersji. Ja tam nie usuwałam, ja tylko dodawałam. Ja bardziej idę w tę stronę, że ja nigdy nie usuwam, ja tylko dodaję. A jeżeli chodzi o, czy, o to, czy wiele się zmieniło od pierwszego draftu, oczywiście, że tak.
Oczywiście, że
Gilbert się drastycznie zmienił od pierwszego draftu. Niewyobrażalne. Zobaczcie, ile ten Gilbert ma stron. Przecież to jest kobyła. I to każdy mówi, że to jest kobyła. Ponad czterysta stron. Tam, nie by, tam miało nie być wątku miłosnego. Dopiero potem wprowadziłam Anastazję, gdzieś tam się przemogłam, dobra, dajmy tę miłość, może będzie fajnie. No i ta Anastazja już tam potem zakrólowała. Także myślę, że to była największa, mm, największa różnica między tymi pierwszymi, pierwszymi, pierwszymi y, wersjami Gilberta, a tym, co jest teraz, że ten wątek miłosny troszeczkę później wkroczył, bo się troszeczkę go... Bałam się go, no powiem, no bałam się go strasznie, bo nie chciałam z tego robić romansu. Okazało się, że stał się on romansem. No byłam, byłam w takim miejscu tego, tego pisania początkowego, że stresowałam się tych wątków miłosnych, a teraz nie mogę bez nich żyć. U, to jest ciekawe pytanie. Czy jesteś zadowolona z wyników sprzedaży? I tutaj nie mogę za dużo powiedzieć, bo wiadomo, wiadomo jakie jest życie i tak dalej. Żebym szczerze odpowiedziała, Żeby tak, tak w stu procentach szczerze, to nie, bo jednak tych egzemplarzy nie sprzedało się aż tyle, ile se tam marzyłam. Sprzedałam w miesiąc, sprze- powiem tak, w miesiąc sprzedałam tyle, ile byłam świadoma, że sprzedałam. Także myślę, że jest to dobry krok, że jest to coś pozytywnego. Nie patrzę na to tak, że o Jezu, to w ogóle do dupy wszystko. Jest tak, jak, jest tak, jak przypuszczałam, że będzie, ale jednak ten zawód gdzieś tam, kurde, że ta książka nie idzie gdzieś tam dalej. I no ciężko mi ten marketing idzie jednak, bo mówię, idę we wszystkie strony, próbuję naprawdę wszystkiego. Staram się, żeby ten Gilbert poszedł w świat. Nie zawsze się to udaje, nie zawsze się to spotyka z odbiorem. Ja też nie jestem, też nie jestem taką mm, youtuberką, która ma nie wiadomo ile ludzi za swoimi plecami, którzy no, są mega fanami. Kurde, no już usłyszałam parę razy, że, mm, że wydawnictwo wydało Gilberta, bo wiadomo, bo ja youtuberka, to wiadomo, że się sprzeda. No nie do końca. <laughs> Nie do końca, bo ja nie jestem taką y, twórczynią na YouTubie, która o, o, o przez bibułkę, co ja to tam nie mam, y, mam sławę, mam ludzi, mam widzów i mam potężne wsparcie. No nie zawsze, nie zawsze to tak wygląda. Y, ja od zawsze mówię, że nigdy nie mogę trafić w to, w ten, w ten złoty środek, nie? Nie mogę nigdy trafić w... Mm, w ten viral, tak to się nazywa, w ten viral nie mogę trafić, nie mogę trafić do większej publiczności, nieważne co bym nie robiła, naprawdę się staram, no jednak ci moi ludzie, co tutaj są, no to to jest ta moja widownia i nie jest ona duża, dlatego też Gilbert się nie sprzedaje aż tak dobrze. Um, także nie, to, że ja jestem youtuberką i sobie napisałam książkę, to nie znaczy, że hu, hu, że co to ja nie jestem, właśnie wręcz przeciwnie, <laughs> jestem. Na tym naszym podwórku po prostu. Ale też biorę pod uwagę to, że jest to dopiero początek, są dopiero trzy miesiące po premierze. Um, no i mam nadzieję, że z czasem, z czasem ten Gilbert gdzieś tam pójdzie dalej, bo też mm, musicie pamiętać o tym, że Gilbert to nie jest jakiś tam se kolejny romans mafijny, tylko to jest wyjście poza schemat. Gilbert jest... Gilbert łamie stereotyp tego gangstera, tego hot gangstera, że Gilbert... Gilbert nie jest tym hot gangsterem. Gangster nie musi być hot, nie musi być umięśniony, nie musi przeklinać co dwa słowa, nie musi myśleć tylko o tym, żeby pójść do łóżka z dziewczyną. No Gilbert jest inny i on też ciężko, ciężko mu się odnaleźć w tym świecie książkowym, bo niektóre osoby nie rozumieją jeszcze tego, jeszcze nie... One jeszcze, one jeszcze nie, niektóre osoby jeszcze nie wiedzą po prostu. Ciężko teraz ludzi przekonwertować na tego wrażliwego gangstera.
który szuka miłości po prostu, jest, jest kochany, nie? I niektórzy tego jeszcze nie widzą, jeszcze tego nie rozumieją, dlatego też ciężko mi się gdzieś tam też y, odnaleźć na tym rynku. Też jest tak, z drugiej strony, że pisarze nie zarabiają aż tak dużo. Jeżeli pisarz naprawdę tam na przykład pisarka na Wattpadzie publikowała i o Jezus Maria, ona jest popularna, wielce sława i tak dalej, no to owszem, ona pewnie dużo zarabia, ale taki standardowy tam pisarz, to jest tam coś tam robi, na spokojnie, lubi swoje książki i tak dalej, to, to nie wygląda aż tak kolorowo, nie? Że no ja, ja, ja znam już parę tych pisarek i ja wiem, że ten rynek nie jest łatwy do ogarnięcia. Nie mamy z tego kokosów i prawdopodobnie nigdy mieć nie będziemy, jeżeli nie osiągniemy tego punktu sławy wielkiego, nie? Czy motyw slow burn był zamierzony, czy wyszedł przypadkowo? Tak jak już powiedziałam, ten wątek miłosny się pojawił odrobinkę później. Gdzieś tam w tym pierwszym drafcie się on najpierw pojawił. Ale jeżeli chodzi o slow burn, od początku miał być to slow burn, tak. To miała być miłość spokojna, romantyczna, delikatna. No to to od początku wiedziałam, że, że Gilbert miał być tego typu facetem, który dba o kobietę, troszczy się o nią, nie dba o to, żeby iść z nią po prostu do łóżka, że się stresuje tymi kobietami. Tak, to, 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 to od początku było zamierzone. O, to jest ciekawe. Czy kolejne części będą miały podtytuły? I nad tym się zastanawiam, bo trochę się wkopałam z tym Gilbertem, bo teraz jak ma być drugi tom, no to tak... Co ja mam z nim zrobić? Ma być Gilbert dwa? <laughs> Czy co, co ja mam z nim zrobić? Nie mam pojęcia. Myślę, że myślę, że jakiś podtytuł by można było dać. Kiedy będzie druga część? I od wydawnictwa jeszcze nie mam zielonego światła, musimy poczekać na, yy, na trochę więcej danych ze sprzedaży, yy, jak to tam się rozwija, czy, czy git, czy nie, bo wiadomo, to jest biznes, jak coś się nie sprzedaje, no to się nie będzie sprzedawać. Um, dla, dlatego też walczę z tym marketingiem, walczę z tym marketingiem dzielnie, żeby ten Gilbert jak najwięcej ludzi gdzieś tam poskromił i rozkochał w sobie. Um, ale plan, plan okładki już mam. Taki poglądowy już coś tam se tworzę w głowie, także będzie bardzo ładna, mogę Wam tyle powiedzieć. Czy od samego początku wiedziałeś, że narracja będzie w trzeciej osobie? Tak. Eee, zważając na to, że moja pierwsza książka Trouble była w pierwszej osobie i jeszcze tam było osiem perspektyw, to jak zaczęłam Gilberta pisać, to postanowiłam, że chcę spróbować coś nowego i weszłam w tę narrację trzecioosobową. I fajnie mi się pisze w trzeciej osobie, nie, nie, nie będę kłamać, że jest to taka opcja bardzo bezpieczna dla mnie, jest to przyjemne, jest to, czuję się swobodnie w trzeciej osobie. O, to pytanie mi się bardzo podoba. Czy był moment, kiedy chciałaś to rzucić albo czułaś, że ta historia to nie to, co czułaś, co chciałaś planując?
Um, tak. E, by... Ja ma... O matko. Um, okej. Vent time. <laughs> Powiem wam tak. Ja się nie kryję z tym, że bycie pisarką nie jest fantastyczną rzeczą, nie jest to coś łatwego, łatwego do ogarnięcia, super przyjemnego, dwadzieścia cztery na siedem, pomysły, inspiracja, w ogóle hu hu, co to nie jest. E, nie. Jeżeli oglądacie moje vlogi, no to doskonale wiecie i się możecie nasłuchać o tym, że kurczę, zwątpienie jest częścią cyklu pisarza. Jest to częścią jego życia. Jak skończyłam ten pierwszy draft, to myślałam sobie, że sukces. Jestem niesamowita. I owszem, tak jest, że jak skończycie pierwszy draft, to powinniście czuć to takie chociaż minimalne spełnienie, bo wiadomo, pierwszy draft nigdy nie będzie idealny, nie będzie perfekcyjny. Tak jak mówię, pierwszy draft, jak ja mam to powiedzieć po polsku? W pierwszym drafcie to wy sobie opowiadacie tę historię. Ona ma nie być perfekcyjna, ona nie może być perfekcyjna. Dlatego jak skończyłam ten pierwszy draft Gilberta, to byłam bardzo szczęśliwa, że w końcu coś zrobiłam do końca. Że mi się udało go jakoś tam okiełznać i polubić. Bo jednak powieść historyczna to nie jest takie hop siup na krowę, tylko tutaj jest naprawdę do zrobienia potężny research i trzeba mieć głowę na karku i ogarniać, nie? Podesłałam ten pierwszy draft paru osobom, żeby tam dostać jakiś feedback, jakieś tam fajne rady, nad czym popracować. No i dostałam ten feedback i... i oh boy, on, one były, one były srogie, były potężne, były długie, były mocne, były po prostu mocne, za mocne na mnie, zważając na to, że dopiero zaczynałam. I autentycznie siadłam tutaj na kanapie i stwierdziłam, że, że to jest bez sensu, że ja już nie chcę tego robić, że nie mam siły, że, że po co się starać, jeżeli nie widzimy rezultatów, jeżeli my się staramy, a ktoś mówi no to, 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 wszystko źle. Jak znaleźć w tym motywację, nie? Jak znaleźć w tym ten taki ogień, który ma sprawić, że siądziemy przy laptopie znowu i zaczniemy nad tym pracować. Nie byłam gotowa jeszcze wtedy na, na aż tak potężne zderzenie z rzeczywistością. To był ten, to był ten taki najgorszy moment w ciągu tych wszystkich czterech lat. To najgorzej wspominam, że po prostu zwątpiłam we wszystko to, co robiłam. No i wiecie co? Czasami, czasami, czasami warto jednak zacisnąć zęby i się postarać jeszcze trochę. E, uwierzyć, tak jak tu mówię w tym, w tej dedykacji, że powinniśmy wierzyć w swoje historie. Czy bałaś się pokazać Gilberta światu? I nie, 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 nie bałam się. To jest właśnie to, że ja byłam cholernie podekscytowana. Byłam O mój Boże, ja do dzisiaj to czuję, do dzisiaj to pamiętam, że jak się dowiedziałam, że Gilbert, że Gilbertem się jakieś wydawnictwo zainteresowało, no to myślałam, że oszaleję ze szczęścia, bo Gilbert to, bo to, to, to jest mój Gilbert, nie? Jakby to jest mój najlepszy przyjaciel, to jest mój anioł stróż, ja go po prostu uwielbiam, kocham go całym sercem. I nawet jeżeli nie jest idealny, bo widzę, widzę, widzę recenzję. Niestety. Już, już, już teraz sobie postanowiłam, że nie czytam, ale ja widziałam recenzje. Wszystkie. I, i ja wiem, że niektórzy go nie lubią. Niektórzy nie mogą go polubić. I za cholerę nie potrafię tego zrozumieć. To jest najlepszy mężczyzna na całym świecie. I nie, nie bałam się, bo ja po prostu tak bardzo chciałam, żeby ludzie go już poznali, bo o mój Boże, no pracowałam nad nim trzy lata. Trzy lata. Może nie mam aż tylu obserwatorów i widzów, może nie jest was aż, aż tak dużo tutaj, ale widziałam, że każdy już chce po prostu tę książkę, już wypytywali milion razy, a gdzie ten Gilbert, a kiedy on będzie, a kiedy przeczytamy. I to mnie tak ładowało pozytywną energią, że, że on wyjdzie, że on będzie dla ludzi, że każdy będzie mógł po niego sięgnąć. Wyboista droga była potężna. A jest tu teraz ze mną i kurczę, czy, czy wszystkim się on spodobał? No nie. No jest sporo osób, którym się nie spodobał, ale też no, staram się pamiętać o tym, że no jest to coś nowego, jest to, jest to coś nieszablonowego i ludzie wcześniej czegoś takiego nie widzieli, może, może są nieprzyzwyczajeni, może nie, nie, nie są gotowi jeszcze na to. Dziękuję za wszystkie pytania, dziękuję oczywiście za oceny, za recenzje, opinie i wszelkie wiadomości, bo czasami dostanę jakieś, jakieś tam wiadomości fajne. Jeżeli jeszcze nie nabyliście swojego egzemplarza Gilbertowego, zapraszam Was na Book Tour. Może tutaj wspomnę o tym, może, może ktoś będzie zainteresowany. Book Tour to jest taka fajna akcja, o której wcześniej nie wiedziałam, ale jest to po prostu przesyłanie sobie książki z miasta do miasta, jest to po prostu trasa Gilberta. No i na ten moment mamy sześć osób, które sobie tam tego Gilberta czytają. Właśnie w tym momencie Gilbert jedzie do drugiego miejsca e, na mapie Polski. No i ten Gilbert sobie podróżuje i tak jak już powiedziałam, mamy sześć osób. Myślę, że jeszcze maksimum z sześć by można było uzbierać, także jeżeli bylibyście ciekawi Gilberta, nie macie jeszcze swojej książki, to możecie takiego Gilberta dostać za darmo. Gilbert do Was przyjedzie, będziecie mogli go przeczytać, adnotować, możecie tam zakreślać, rysować, po prostu wszystko. Dostaniecie jakiś upominek od poprzedniej osoby, od której dostaniecie książkę. Przeczytacie Dwa tygodnie na przeczytanie, trzy tygodnie na, yy, na opublikowanie recenzji od otrzymania egzemplarza i książka po prostu będzie, Gilbert sobie będzie jechał dalej. Także jest to fajna opcja, jeżeli chcielibyście po prostu przeczytać, to jest taka opcja, bardzo serdecznie zapraszam, może ktoś będzie zainteresowany. A jeżeli nie chcecie uczestniczyć w booktourze, to oczywiście Gilbert jest dostępny na Empiku, na innych księgarniach internetowych. Czasami da się go znaleźć stacjonarnie. Także miejcie oczy szeroko otwarte, bo nigdy nie wiadomo, kiedy, kiedy Gilbert Wam na celownik wpadnie. I ja tak jak mówię, to jest pierwsza książka, dajcie mi szansę i druga będzie lepsza. Mogę tak powiedzieć? Mogę tak powiedzieć, oczywiście, że mogę tak powiedzieć. Nie każda książka będzie idealna, perfekcyjna pod każdym względem, w każdej książce znajdą się błędy yy, i żaden pisarz nie jest nieomylny. Tak? Możemy, możemy, możemy to powiedzieć? Możemy, możemy to w końcu ustalić, że Gilbert nie jest idealną książką, bo jest w niej dużo rzeczy, których jeszcze nie umiałam rok temu, co nie? A teraz na przykład już umiem zrobić te rzeczy. Także dajcie czas, uspokójmy się <laughs> i kurczę, dajcie Gilbertowi szansę. Dajcie Gilbertowi szansę, Gilbert naprawdę zasługuje na bardzo wiele. Zobaczcie sobie na Gilberta, czy Wam się będzie podobał. Jeśli tak, to będę bardzo wdzięczna. A jak na razie ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i na razie.
しかしお茶の正しい作法は失われつつあります。勉強しましょう。